Tomasz Patora, uwaga, dobry wieczór. Dziś chciałbym dla Państwa wrócić do głośnej swego czasu sprawy śmierci współzałożycielki i działaczki Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorów, pani Jolanty Brzeskiej. Przypomnę tylko w dużym skrócie na początku, że ta śmierć nastąpiła 1 marca 2011 roku. Zwłoki kobiety, częściowo nadpalone, znaleziono na terenie warszawskiego Powsińskiego Parku Kultury. No w lesie tak naprawdę. To ciało było częściowo nadpalone, zaś stwierdzono, że śmierć nastąpiła w wyniku oblania olejem napędowym i podpalenia. Oczywiście od początku zadawano sobie sprawę, czy to samobójstwo, nieszczęśliwy wypadek, czy też po prostu zabójstwo. Skąd takie podejrzenia? Otóż pani Jolanta Brzeska była, jak już wspomniałem, współzałożycielką i działaczką Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorów. Stowarzyszenia, które było tak naprawdę pierwszą organizacją, która sprzeciwiała się i walczyła, rozpoczęła taką, można powiedzieć, zorganizowaną walkę z ludźmi, którzy masowo wykorzystywali prawo po to, żeby przejmować w Warszawie kamienice pod pozorem odwrócenia nacjonalizacji, tak? Czyli reprywatyzacji. Jednym z liderów tych działań, to już dzisiaj wiemy, już dziś powstały na ten temat mnóstwo publikacji dziennikarskich, powstały na ten temat książki. Jednym z liderów takiego postępowania był tak zwany kolekcjoner kamienic, dawny antykwariusz Marek M. Człowiek, który, jak pamiętam, że kiedy się nim zajmowałem tuż po śmierci pani Jolanty w 2011 roku, przygotowywałem reportaż, który zresztą, do którego link znajdziecie Państwo koło tego podcastu. Zgłosił się wówczas do Stowarzyszenia Właścicieli Kamienic dla odmiany i zszokowanemu zupełnie szefowi tego stowarzyszenia, które tak naprawdę pomagało po prostu dawnym właścicielom odzyskiwać swoją własność. Powiedział, że on tu ma kilka kamienic w Warszawie, trochę więcej niż kilka. I powiedział temu człowiekowi, szef tego stowarzyszenia zapytał, a ile pan ma kamienic? Na co on powiedział, no 60. I ten właściciel nie mógł w to uwierzyć, że Marek M. ma aż 60 kamienic, to kompletnie niespotykane. Jak to zrobił? Otóż miał taki system na biznes, pomysł na biznes, że w księgach wynajdywał dawnych właścicieli, najczęściej byli to właściciele nie całości, ale udziałów, i odkupywał te udziały za no tak naprawdę śmieszne pieniądze. Od 500 bodajże, tam chyba nawet mniejsze kwoty wchodziły w grę, do 1000 Złotych od osoby, aby później w ich imieniu, no, kiedy kupił te udziały, kupował tak naprawdę roszczenie o reprywatyzację danej kamienicy i on już jako ten, który te roszczenia odkupił, walczył o przejęcie tych kamienic i najczęściej po prostu w sądach wygrywał. No problem polegał na tym, że w tych kamienicach mieszkali ludzie. I cały dowcip na tym, żeby tych ludzi się pozbyć i cała na tym jego umiejętność polegała, ponieważ to nie było takie proste, przynajmniej jeżeli chciało się to zrobić zgodnie z prawem, no to pan Marek M. stosował różne bardzo wymyślne metody wraz ze swoimi ludźmi, żeby tych ludzi się pozbyć. Pamiętam, że kiedy zajmowałem się tą sprawą, głośna była wówczas sprawa kamienicy przy ulicy Dalberga, którą pan Marek M. przejął właśnie w ten sam sposób. Tam był jeden pusty lokal, opróżniony, któryś z lokatorów już opuścił i do tego lokalu pan Marek M. wprowadził swojego człowieka, który umilał pozostałym mieszkańcom kamienicy życie poprzez puszczanie całą dobę głośnej metalowej muzyki oraz na przykład przez palenie grilla na klatce schodowej. I chodziło tak naprawdę o to, żeby tych ludzi zmusić do tego, żeby się sami wynieśli, bądź też żeby byli bardziej skłonni przyjąć warunki nowego właściciela do tego, żeby opuścili swoje lokale. Innym sposobem było podwyższanie do jakichś drakońskich kwot czynszów. Wielonasto, wielodziesięciokrotnie. Kolejny sposób to domeldowanie się jako współwłaściciela kamienicy do mieszkania, które było zajmowane przez innego z lokatorów. W ten właśnie sposób potraktowano właśnie rodzinę pani Jolanty Brzeskiej i samą panią Jolantę. Ona mieszkała w lokalu położonym tuż koło Łazienek Królewskich. Bardzo droga i bardzo taka no, poszukiwana lokalizacja. Zresztą kamienica w bardzo dobrym stanie. I ważny jest też kontekst, w jakim Jolanta Brzeska i jej rodzina tam się znalazła. Otóż, jak mi mówiła córka pani Jolanty, pani Magda, jej matka dostała przydział wówczas komunalny do tej kamienicy w zamian za to, że ojciec pani Jolanty odbudowywał tę kamienicę, która podczas wojny uległa niemal całkowitemu zniszczeniu. Stąd też ten przykład zresztą kamienicy przy ulicy Nabielaka jest doskonałym przykładem na to, jak nieuczciwa była ta dzika reprywatyzacja, no, która kompletnie nie uwzględniała, gdzie prawo kompletnie nie uwzględniało tego, że ta dawna własność prywatna No, w istocie z powodu czynników obiektywnych, z powodu wojny, no, niekiedy przestała tak naprawdę istnieć i od nowa została niejako zbudowana przez innych ludzi, no, których należało jakoś uhonorować i najczęściej po prostu dawano im mieszkania w tej lokalizacji, w tej kamienicy. Pan Marek M. wprowadził się po prostu do mieszkania, w którego właściwie domeldował się do mieszkania pani Jolanty. Po prostu tam nachodził tą rodzinę, potrafił wejść, oglądać mieszkanie, podczas gdy rodzina na przykład jadła obiad. Pani Magda Brzeska zapamiętała, że jadła z mamą obiad, kiedy nagle rozległo się pukanie do drzwi i wszedł do niej ten sublokator Marek M. w towarzystwie jakichś ludzi, którzy zaglądali jej do talerza, sprawdzali, mierzyli jakieś ściany, mierzyli okna, no umilali, krótko mówiąc, życie. Pamiętam, że kiedy przygotowywałem ten reportaż, postarałem się porozmawiać z Markiem M. On odebrał telefon, ale odebrał ode mnie telefon tylko raz. Powiedział, że no bardzo chętnie wyjaśni, o co chodzi, ale wieczorem. I wieczorem już telefonu nie odebrał, natomiast przekierował na nas, jakby wysłużył się swoim pomocnikiem, jakimś takim dziwnym młodym człowiekiem, który kazał się tytułować hrabią, jeśli dobrze pamiętam. I on opowiadał jakieś niestworzone historie. Znaczy szedł w zaparte, twierdził, że absolutnie jego pryncypał i on sam nie mają zwyczaju umilania życia lokatorom, że oni wyprowadzają ci lokatorzy, to w sumie się wyprowadzają sami, bo chcą, że wszystko, co robią, to jest działanie zgodne z prawem. A kiedy zapytałem na przykład o to domeldowanie się do ludzi, którzy zajmują określone lokale i w ten sposób umilanie im życia, no jedyne, co miał do powiedzenia, to, że jest to działanie zgodne z prawem, nikt tutaj prawa nie łamie, a to, co jest dozwolone, to nie jest i nie jest zabronione, no to jest coś, co jest normalne. Więc to było jakby jego tłumaczenie. Wracając do śmierci Jolanty Brzeskiej, otóż naturalnym było, że działacze Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorów zaczęli sobie zadawać pytania, czy śmierć pani Jolanty nie ma związku z jej działalnością i z tym, że podnosiła sprawę, jak podkreślam, jako jedna z pierwszych sprawę kwestii dzikiej reprywatyzacji i zachowania tych, którzy na czele w Warszawie, na czele tej dzikiej reprywatyzacji stali, z Markiem M. włącznie. Te okoliczności śmierci też były dziwaczne, jak na samobójstwo. Pamiętam, że jedna z działaczek stowarzyszenia mówiła mi, że jeżeli pani Jolanta chciałaby popełnić rzeczywiście samobójstwo i dokonać tak zwanego samospalenia, no to z pewnością nie wybrałaby jakiegoś lasu po prostu, gdzieś na obrzeżach miasta, tylko, czy aglomeracji, tylko no, poszłaby się spalić pod ratusz. Na pewno zostawiłaby jakiś list pożegnalny, w którym opisałaby motywy swojego działania. Poza tym taka, przepraszam, ale to konieczne, ta metoda samospalenia, samospalenie przy pomocy nafty, oblania się naftą, olejem napędowym i podpalenia, w dodatku przy mrozie, przypomnę, 1 marca 2011 roku, no to nie jest metoda, która byłaby skuteczna i w miarę do zniesienia. No to musiały być jakieś niewyobrażalne tortury, które zadałby sobie człowiek w ten sposób właśnie planując samobójstwo. To wszystko było kompletnie nieprawdopodobne i stąd właściwie wszyscy moi rozmówcy wówczas wskazywali na to, że to mogło być po prostu zabójstwo. Prokuratura początkowo umorzyła śledztwo, ponieważ no, nie umiała dojść, co to tak naprawdę było. Po pewnym czasie, w 2016 roku, nakazano wszczęcie tego śledztwa i prokuratura stwierdziła, że najprawdopodobniej było to zabójstwo. Aby wskazać, kto tego dokonał, w jakim celu, jakie były okoliczności tegoż morderstwa, sprawę przekazano do prokuratury regionalnej w Gdańsku. I właśnie ta prokuratura po wielu latach badania sprawy, no minęło 8 lat, wykonaniu około 50 specjalistycznych opinii, jak twierdzą prokuratorzy, i przesłuchaniu ponad 200 świadków, no, w 40 tomach akt zebrała wiedzę, którą zebrać mogła i niestety wniosek jest dość mało optymistyczny, mianowicie no tak naprawdę nic się nie udało ustalić. To znaczy konkluzja jest taka, że nie stwierdzono, czy to było zabójstwo, czy to był nieszczęśliwy wypadek, czy też było to samospalenie. Wydaje się, i tu przechodzę do wniosków, wydaje się, że na podstawie tych informacji, które prokuratorzy prowadzący sprawę udzielali mediom jak również za pośrednictwem rzecznika prasowego Gdańskiej Prokuratury, wydaje się, że przyczyna leży przede wszystkim w tym, że zbyt mało śladów zabezpieczono od razu, na początku. To zresztą jest stara zasada panująca w kryminalistyce, mianowicie no te pierwsze dni, pierwsze godziny są najważniejsze. Nie ma nic ważniejszego od prawidłowych oględzin miejsca i zabezpieczenia dowodów, które wtedy jeszcze można zabezpieczyć. Wydaje się, że ten początkowy etap i pewne niechlujstwo, niektórzy nawet mówili córce pani Jolanty o tym, że zadeptano miejsce zbrodni.
że potencjalnej zbrodni, że nie zabezpieczono wszystkich śladów tak, jak należało to zrobić. No i dziś po prostu po tych wielu latach nawet ta prokuratura, która w 2016 roku zajęła się sprawą, no niewiele już mogła zrobić, a i ci biegli powołani przez prokuratora nie mieli wielkiego pola manewru. Prokuratura twierdziła też, że dotarto do świadka. To bardzo ciekawe, bo to też rzuca ciekawe światło na całą sytuację, który przechodził w miejscu znalezienia ciała pani Jolanty nieco wcześniej i widział kobietę rozmawiającą w sposób dość gwałtowny z pewnym mężczyzną. Ta rozmowa miała przypominać sprzeczkę, a kobieta, on strzępy tej rozmowy miał słyszeć, ale z tych strzępów niewiele się układało w całość. Poza tym, że kobieta była wyraźnie podenerwowana, silnie gestykulowała i ta jej mowa ciała przypominała taniec. To były tego rodzaju emocje. No i tak jak mówię, później w tym miejscu właśnie znaleziono ciało pani Jolanty. No prokuratura twierdzi jednak, że także zeznania tego świadka niewiele wniosły i nie pozwoliły nawet na ustalenie, czy to było zabójstwo, a nie mówiąc już o tym, żeby dojść do tego, kto ewentualnie mógł je popełnić. Wiele wskazuje więc na to, i właściwie wszystko na dziś wskazuje na to, że sprawa śmierci, tej bardzo tajemniczej śmierci, pozostanie już na zawsze niewyjaśniona. I na tym tle szczególnie gorzko brzmią słowa pani Magdaleny Brzeskiej, córki pani Jolanty, która na wieść o tym po prostu powiedziała, że ona już nie szuka sprawiedliwości, że po tym wszystkim, co ją spotkało i po tych wszystkich niepowodzeniach w usiłowaniu dojścia do tej sprawiedliwości, dziś chce tylko ciszy. Chce tylko ciszy, nie chce wracać do tej sprawy. Mam nadzieję, że do podobnego wniosku nie dojdzie wymiar sprawiedliwości, ponieważ niezależnie od związku pomiędzy, ewentualnego rzecz jasna, związku pomiędzy działaniem Marka M., kolekcjonera kamienic, a śmiercią pani Jolanty Brzeskiej, po tym, kiedy sprawa dzikiej reprywatyzacji i uczestnictwa w niej tegoż Marka M. stała się głośna, została nagłośniona w mediach, Marek M. wielokrotnie już stawał na ławie oskarżonych, wielokrotnie też sąd wydawał wobec niego różne wyroki skazujące dotyczące różnego rodzaju prób oszustwa przy przejęciu roszczeń w ten sposób, o którym mówiłem, dotyczących kamienic, których później stawał się właścicielem. Natomiast z tego, co mi wiadomo, do tej pory żaden z tych wyroków się nie uprawomocnił, te procesy wciąż trwają, a Marek M. pozostaje w stanie oskarżenia, ale też pozostaje na wolności. A zatem wypada mieć nadzieję, że jak najszybciej chociaż część z tych procesów ulegnie zakończeniu i w tym przynajmniej zakresie sprawa tej strasznej śmierci znajdzie jakiś tam swój finał. Dziękuję, to tyle. Do zobaczenia.